Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was na premierze gry Facteroids. Ogrywaliśmy swego czasu demko tego tytułu, teraz dostaliśmy dostęp do Early Access, dzięki temu mamy możliwość zagrania w różnego rodzaju kampanii, grę swobodną, więc tak naprawdę możemy się tutaj pobawić, potestować, zobaczyć, co tutaj twórcy nam proponują. Dodatkowo mamy tryb oczywiście też edytora, w którym możemy zbudować własną mapkę. To jest akurat interesujące, możemy stworzyć sobie własny świat do eksploracji. Ale mniej więcej nas najbardziej w tym momencie interesuje chyba kampania. Zobaczmy, co ta kampania oferuje. I mamy tutaj trzy tryby. Nas najbardziej teraz interesują oczywiście asteroidy. I tak wygląda nasza asteroida. W wersji demo chyba się niczym nie różniła. Może tam ewentualnie jakieś minimalne jakieś wysunięcia, jakieś inne bloki inaczej postawione, ale de facto nic tutaj innego się nie dzieje. Jak widzimy już gołym okiem mamy złoża żelaza, jest śnieg, więc lód, mamy silikon i mnóstwo kamienia oczywiście. Ale nasze zadanie przede wszystkim gdzieś wylądować. Zbudujmy się mniej więcej, tak sądzę, że możemy się zbudować tutaj, gdzie jest żelazo. Tak sobie myślę, że w sumie można by się tutaj zbudować, albo szukamy jakiegoś obszaru, gdzie jest śnieg, bo na początku dużo lodu, dużo śniegu, przepraszam, dużo lodu i dużo kamienia jest na potrzebne, żelazo w ostateczności. Dobra, słuchajcie, nie będę komplikował, nie będę przedłużał. Postawimy się w takim razie tutaj. Sądzę, że to miejsce będzie idealne. Lądowanie oczywiście. I co? Naszym zadaniem jest jak najwięcej zasobów wyciągać. No to co? Mamy naszego drona, który będzie oczywiście zaczynał od wydobycia zasobów, ale najpierw trzeba te zasoby, żeby mieć fabryki, trzeba to zasilić. Więc kolega już tutaj będzie nam dostarczał kwestię budowania zasilania, natomiast my tutaj naszą maszynkę ustawiamy do budowy. Można się trochę pogubić na początku, jak to wszystko jest tutaj dostarczane, że jednak, no kurczę, że tutaj jednak jest to tak, tu ustawiamy w dowolnym sposób, ale przypominam, jesteśmy na asteroidzie, gdzie nas prawa fizyki de facto trochę nie ogranicza, jesteśmy nieograniczeni tymi prawami, więc możemy sobie na to pozwolić. Dobra, teraz tak, zasilanie chcemy, tutaj tylko tak właśnie, kolega według kolejności fajnie było, gdybyś to budował, więc zbuduj nam drugi panel i prąd będzie zasilany. Tutaj mam nadzieję, że ile tego słoneczka dostajemy tutaj? 98, no to nawet nie jest źle, więc tutaj jak najbardziej to. Tutaj za to będziemy teraz chcieli koparkę ze śniegiem, który też będzie tutaj nam dostarczany. Idziemy w tym kierunku. No oczywiście trzeba tutaj do góry i możemy nawet to w taki sposób zrobić. No i trzeba się trochę też uważać, żeby się odnaleźć w tym. Jak widzicie, koparka tutaj działa, ale długo nie będzie działać, bo trzeba jej dostarczyć zasilanie oczywiście. Bez tego ani rusz. Więc im lepiej tutaj trzeba podłączyć do tych taśmociągów i to wszystko będzie ładnie dostarczane. Do takich struktur podstawowych jest kamień, lód, nie jest dużo to potrzeba, a dzięki temu możemy naprawdę już sporo zrobić. To co, tu już dostarczy nam zasilanie?
Mam nadzieję, że tak, jeszcze tylko jeden słup i mamy wszystko ogarnięte. Halo, ty chodź tutaj, nie! Tu, zajmij się tym proszę. Proszę zbudować mi to, a nie tam latać. Tak, bo chcę kamień. Ja chcę kamień, żeby nam dostarczał. Dobra, i tu powinno zasilanie już być dostarczone bezpośrednio. Mogę tak, czy muszę... Chyba jednak muszę tak podpiąć. Zobaczymy zresztą. Proszę. Co, nie ma surowca. A, właśnie. Śnieg nam się skończył, czy tam lód się skończył, więc proszę. Weźmiemy samodzielnie, wydobędziemy. Jest oczywiście od tego metoda, więc teraz tu. Ciach i podepnięte. Mamy wszystko. A, już wiem, czego mi brakuje. Tu mi brakuje słupu. Co nie krzyczycie, co nie mówicie? Tutaj słup powinien być, tak? I dzięki temu będzie podpinał, nie musiałem tam nic kombinować innego. Ale dobra, mamy to. Teraz to. I mamy zasilanie, jak widzicie, koparka działa. Teraz zbudujmy kwestię lodu, bo lodu chyba nam brakuje. Tak, wyszliśmy całkowicie z lodu, więc tutaj będzie nam dostarczał bocik zasoby, jak widzicie, 2 kamienia, 4 żelaza. Żelastwo widzę też jest już w cenie, mamy tylko 4. A właśnie, kopalnia żelaza. Czy my możemy żelazo ręcznie? Chyba możemy. Chyba nie ma z tym problemu. Tutaj jak widzicie, już kamień jest dostarczany, koparka cały czas pracuje, więc już z kamieniem już mamy dostawy. Natomiast potrzeba nam będzie po prostu tutaj dalej. A nie, tu lodu nie potrzeba. Lód będzie potrzebny chyba tu też, nie do taśmociągów, do zasilania. Co ja to zbudowałem? Ej, smelter? Ej, to nie było to. Przepraszam. To nie miał być smelter. To miała być koparka, zwykła koparka. Ojeju, ale spaliłem. Ale spaliłem teraz Jana. No nic, bywa. No w takim razie spróbujemy sobie to nadrobić. Kamieniem nadrobimy, nie ma problemu, no ale gorzej będzie tutaj z lodem. Więc bot, tutaj lecisz. Tak, bierzesz ciach, ciach, jeszcze raz. I super, koparka zrobiona. Teraz zbuduj nam te połączenia. To jest tylko kamień, więc nie ma problemu. Gorzej będzie z zasilaniem, bo to też musimy <clears throat> odpowiednio dostarczyć. Ale właśnie, może tutaj nie będzie problemu, bo pójdzie to taśmą, a sobie sprawdzę. Czy z taśmami idzie zasilanie? Do sprawdzenia będzie w takim razie. Jeszcze dwa moduły. Jeszcze jeden. I mamy. I pytanie, jesteś zasilony? Tak, jest zasilony, czyli te taśmy przesyłają też zasilanie. Ale właśnie, co tu się stało? Tutaj źle taśma, więc trzeba ją puścić w tym kierunku. I teraz wszystko ładnie, elegancko będzie nam trafiało. I mamy podstawowe zasoby. Mamy lód, mamy kamień, możemy budować się dalej. Trzecim zasobem, jak widzieliście pewnie, jest żelazo. Żelazo, czyli które jest z drugiej strony planety, asteroidy, przepraszam, czyli tutaj. I tu trzeba będzie nam koparki trzeba zbudować. Koparka żelastwa, 5000, jak widzicie, no jest co tutaj z czego kombinować. Sądzę, że w tym kierunku, no może nie w tym, inaczej to zróbmy. Dron, proszę, dron, już tu jechał do nas, spoko.
Pójdziemy z tym towarem chyba w tym kierunku. Więc zróbmy koparkę, która będzie tak wydobywać. I tutaj będzie trafiało na razie do magazynu. I więc tak to będzie ustawione. Więc okej, musi dostarczyć oczywiście zasoby. No i to wszystko też trzeba zasilić. Bez tego ani rusz, więc najpierw niech nam tutaj pobuduje. Przyspieszymy trochę pracę, żeby szybciej pracował. Po co się obijać? Oczywiście ten prąd trzeba uważać, bo może nam się w pewnym momencie skończyć. A jak to bywa z tym skończeniem? Jesteśmy na asteroidzie, prawda? I ustawmy się mniej więcej tak, żebyśmy widzieli, o co chodzi. Ta asteroida się obraca. Widzicie ruch Słońca? Obraca się. Więc jak poprzednio mieliśmy efektywność paneli słonecznych 90 coś, tak mamy teraz 69. I z czasem, kiedy asteroida będzie się stopniowo odwracała tą stroną od Słońca, inne strony będą zyskiwać, tak tutaj moc będzie maleć, a tutaj będzie na przykład się zwiększać. Więc na przykład zasilanie możemy śmiało sobie postawić w tym miejscu. I możemy tak naprawdę po całym równiku rozstawić te panele, żeby stale i stale, stale było zasilanie dostępne. Tak, przyznaję, nasz bot ma pełne łapy, pełne mechaniczne ręce, roboty. Trzeba mu ułatwić życie. Dostawimy mu kolegę, podrzucimy mu kolegę, żeby tutaj kolega też mu pomagał, więc dostarczamy bardzo dużo kamienia, ale dzięki temu będziemy mieć dostępne dwa boty, które zdecydowanie będą mogły tutaj szybciej operować, bo jednak praca jednym botem, no to jest długoterminowy czas. Jak widzicie, już tutaj zaczyna brakować prądu, co ciekawe, bo już panele słoneczne już są nie tak ładowane, a jak się ładują, to bardzo powoli, więc już ta efektywność prądu, no już zasobów stąd tak naprawdę nie wyciągniemy. Ale całe szczęście trochę ich zebraliśmy, mamy trochę tego lodu, mam trochę tego kamienia. Zawsze mogę z tamtej strony też przecież zacząć wydobywać kamień, nic mi przed tym nie broni, bo te zasoby nie są drogie. I jak widzicie, jest kolega, już mamy dwa robociki, które nam dokończą tu robotę w związku z tym, więc chodźcie chłopaki tutaj, bo trzeba tutaj wydobyć żelastwo. Więc proszę tutaj, obaj. Jeden w stanie sobie tutaj zacznie kopać. No gdzie jesteście? No dawać, dawać, dawać. Ja wiem, że tutaj te ślady, te, jeżeli chodzi o lawowe, te magmowe, nie mogą oni oczywiście w tym miejscu spacerować, nie mogą nic budować, to też trzeba na to zwrócić uwagę. I proszę, magazyn gotowy. I teraz jeśli chodzi o kwestię zasilania, tu się na razie to nie ładuje, ale jeżeli się nie mylę, to już 13%, a tu mamy 70%, słuchajcie, zaraz to będzie rosło, więc trzeba z tego też skorzystać. Trzeba skorzystać z tego, że tutaj te zasoby oczywiście zaraz będą budowane, więc tak, budujemy. Drugi robocik będzie budował nam łączniki zasilania i dzięki temu podział pracy już efektywniej to wszystko powinno funkcjonować. I czekamy, aż nam to wszystko ogarną.
Żelazo oficjalnie jest już wydobywane, wprawdzie jeszcze z mocy tyle nie ma, ile bym chciał, bo tutaj dopiero się ładują moduły, ale spokojnie, już kończymy budować czwartą panel słoneczny i tak naprawdę już teraz wydobycie w bardzo dobrym poziomie jest. Czy ja wam mówiłem o tym, że tą grę tworzy jedna osoba? Jan Ziska. Tak przynajmniej dobrze, jeżeli dobrze odczytałem, mam nadzieję, że tak, naprawdę twórca, który tutaj robi jedną grę i to w taki przyjemny sposób, naprawdę grywalny. Pełen szacun, przyznaję pełen szacun dla takiej produkcji, bo niby taka gra bardzo prosta w skonstruowaniu, mamy asteroidy, mamy roboty, mamy jakieś tam podstawowe maszyny, ale przyznaję, można się wciągnąć, nawet nie wiadomo kiedy człowiekowi mija trzecia godzina rozgrywki, tak naprawdę możemy się naprawdę nieźle bawić. Oczywiście przypominam, ta gra w tym momencie jest na Steamie dostępna w wersji Early Access, jeżeli wam się spodoba to, co tutaj widzicie u mnie na gameplayu, to zapraszam was na Steama, zakupcie i sami przetestujcie, według mnie można śmiało próbować. Kolejne zadanie, jakie mamy, mamy po prostu wydobywać, tak? Po prostu podstawowe zasoby mamy wydobywać, mamy topić, mamy przetwarzać, nie ma problemu. Mamy także takie coś jak factory, które daje nam stal, szkło i jakieś zasoby, jakieś przetwórstwo. Mamy także supply pod, no to są już w ogóle fajne rzeczy. Tutaj mamy kwestię jakiś freezer, na przykład do chłodzenia właśnie tych pól magmowych, no i wiele, wiele innych. To teraz tak, skoro mamy żelazo, to może pociśniemy smelter, bo będziemy mogli palić to żelastwo, więc teraz ten smelter, jak to działasz? Kolega przyjmuje stąd i wypluwa tu. Czyli mniej więcej tak jak teraz widzicie, będzie nam to wszystko przetwarzało. Tylko pamiętajcie, to nadal wymaga od nas zasilania. To wszystko wymaga zasilania, więc trzeba pamiętać, że jak asteroida znowu się jakoś obróci, to znowu będzie problem. Fajnie byłoby gdzieś tutaj też wydobywać ten lód, więc w sumie wiecie co, ja sobie wszystko to ładnie zabuduję, żeby nam to wszystko ładnie wydobywało, kamień, żelazo, żeby tych zasobów nigdy nam tutaj w okolicy nie brakło. Więc tutaj sobie porobimy takie punkty, niech nam to wszystko pobudują. Proszę, tu do roboty, budować szybko, sprawnie, konkretnie na temat, a my czekamy, żeby tutaj wszystko było gotowe. Mając dwa boty, robota nam naprawdę leciała niesamowicie szybko, zdecydowanie lepiej niż mając jednego, ale jak już mamy trzy boty, no to tutaj nie ma złudzeń, ta robota naprawdę będzie szła świetnie. Zobaczmy, jak działa ten piec. Mamy oczywiście ustawić tutaj ready, ready, możemy sobie ustawić. Czy mogę jakiś serek? Tak, mogę wybrać recepturę i ten piec oczywiście musi być zasilony. Jak closed? Jaki closed? Nie ma closed. Pracuje i będzie pakował to wszystko do magazynu. Panowie, brać się do roboty, jak widzicie, zrzucili się na surowce. Zrobimy sobie tu na miejscu koparki, które naprawdę nam dają robotę, ale jak widzicie, Tutaj coś się stało z koparką. Mianowicie, co się stało? No cóż się mogło stać? Po prostu to zostało zlikwidowane, bo jak zasoby zostały wykopane, tak w tym momencie zostało to wszystko zlikwidowane. Dzięki temu te surowce są skończone, po prostu te surowce są skończone. Jak koparka wykorzysta dany zasób, no to po prostu znika ona wraz z tym polem, tak jak właśnie tutaj przed chwilą widzieliście. Więc trzeba zdecydowanie na to uważać. Więc bierzemy nasze boty, po raz kolejny bierzemy koparkę, no i wydobywamy 186 kamienia, powinno nam styknąć przez jakiś czas, więc proszę tutaj też kamień dostawić, już zbudowane, a jak tutaj przetwarza? No piec przetwarza czy nie przetwarza? Przepraszam bardzo. Production progress, no to co? To co? Gdzie jest ten production progress? Gdzie jest ta produkcja? Dlaczego to jest niedziałające? On? Aha, dopiero teraz. Słuchajcie, teraz dopiero kliknąłem chyba on, faktycznie było zamknięte. No i jak widzicie, model graficzny jest delikatny, przyjemny, łatwiej, ładnie się go obserwuje, a tutaj zasoby, jak widzicie, dostarczane są. Możemy już dzięki temu przetopionemu żelastwu, mam nadzieję, zbudować baterię. Nie, jeszcze potrzebujemy szkła. A co nam jest potrzebne do szkła? Potrzebny silikon. Silikon, który musimy wyciągnąć zupełnie w innym miejscu, więc chciałbym zrobić baterię, ale na to jeszcze nie jest na tym momencie. Teraz silikon, żeby wydobywać. Gdzie ten silikon był? Silikon jest zupełnie z innej strony. Jak widzicie, słoneczko już jest z tej strony, więc niedługo ta część zaczyna pracować, a ta przestanie, czyli rudy, które tu są, no one też mają swoją skończoność, bo baterie już na przykład częściowo ładuje, częściowo nie. Warto tutaj faktycznie to rozstawiać. O, faktycznie ta asteroida chyba nieregularnie się obraca, ona się nie kręci tylko w jednym kierunku, tylko ona troszkę w lewo, troszkę do góry, więc idealnie tych baterii nie idzie po prostu rozstawić. No ale póki co mamy to zasilanie, mamy zasoby, więc z tego korzystamy oczywiście tutaj. Zapomniałem całkowicie o jednej rzeczy, że tutaj brakuje zasilania, ale już to ogarniemy. Nie będzie problemem, już tam ładnie załadowane, a i tak magazynek, jak widzicie, pełny. Dobra, to co, jeszcze dostawimy po jednym magazynie? Tak sobie myślę, że można by zrobić, więc tutaj nadmiary będą przechowywane, tu ruda jest wydobywana, a my bierzemy się powoli w takim razie za silikon. Silikon wydobywany, pięknie już przetwarzany. Tutaj też poszedłem krok dalej, czyli już przetwarzam karbon. Okazuje się, że karbon też ładnie się wydobywa, bo potrzeba tylko 6 kamienia. A teraz postanowiłem większy projekt zrealizować. Jak widzicie, tu już są baterie słoneczne. Tutaj, ale tak naprawdę prawie z każdej strony naszej asteroidy są baterie słoneczne. Podjąłem w końcu wyzwanie i chcę to wszystko połączyć kablami, że niezależności od miejsca, gdzie nam słoneczko przygrzeje, gdzie nam słońce zasili, to wszystkie maszyny pracują. To już mi się udało w przypadku silikonu i to mi się udało w przypadku tej pierwszej fabryki, którą na samym początku postawiłem, więc tu już mam lód, już mam kamień tutaj ładnie wydobywany. I jeszcze jakby dołączymy tutaj do żelastwa, to też będzie już wszystko pod naszym nosem, wszystko będziemy mieć. Tylko trzeba trochę tutaj jeszcze pobudować roboty, nasze drony mają mnóstwo pracy.
I też jeszcze w przyszłości chcę zrobić oczywiście akumulatory, do tego trzeba właśnie mieć żelastwo przerobione, czyli sztaby żelaza, sztaby silikonu i nasz karbon albo szkło. Ciężko mi stwierdzić, co to jest, obstawiam, że to jest karbon, a może nie. A może nie, faktycznie może to być karbon. Natomiast na pewno pojawiają się nam kolejne rzeczy, czyli z każdym nową strukturą, która powstaje, czyli ze smeltery powstaje factory, z factory powstaje coś innego. Na przykład factory daje nam dostęp do stali, dostajemy dostęp do szkła, dostajemy do odpadków, co ciekawe, ale mamy także rafinerię. Rafineria, która daje nam z lodu, daje wodę, lód i kamień daje nam jakiś surowiec, mamy też tlen, możemy tlen, słuchajcie, mamy ciężką wodę i mamy sulfur, więc siarkę, sulfur, jeśli dobrze kojarzę, kwas siarkowy może tak być, więc jak widzicie, dużo fajnych zabawek. Jeszcze zastanawiam się, czym jest supply, storage full resource of orbit, czyli z orbity dostajemy surowce? Może tak być. W każdym razie tutaj, jeżeli chodzi o te części, no Demolition Charger, jeszcze tego nie zrobiłem. Freezera może w przyszłości, a póki co landfilla też. Landfill właśnie do odpadków chyba jest potrzebny, ale póki co, no wydobywam maszyny, które tak naprawdę stoją i tam jak widzicie znowu rypnęła nam góra, spoko, tym jestem na to w pełni przygotowany, bo to zrobimy teraz w taki sposób, że tutaj dostarczamy tak, tutaj nam drony będą budować, tylko tak, chcę jeszcze mieć jednego drona, 4 zawsze, to będzie, że robota naprawdę szła sprawniej, jeszcze lepiej, bo widzicie tutaj powoli, powoli to budują, ale w końcu to zbudują. Taki jest zamysł całkowity. Nie wiem, jak daleko ta wersja Early Access daje nam opcję, ale postaramy się z tego zbudować jak najwięcej oczywiście. Kolejna rzecz do zbudowania factory, która, żeby zrobić na przykład stal, potrzebuje 3 ironu i 1 karbon. Karbon, czyli kamień, to akurat nie będzie problemem, bo tu się zrobi po prostu smeltery i to będzie ładnie przetwarzane z tego punktu, więc tutaj roboty już się wzięły za robotę. Natomiast faktorka, wiecie co, faktorka wchodzi z dwóch stron. To jest tym bardziej dla nas fajne, jak widzicie, roboty się mocno zaangażowały w zrobienie tego zlecenia, więc już tutaj im dajemy robotę. Tylko pytanie, czy ja mogę, to jest z dwóch stron podpinane? Nie, to jest chyba wyjście, tu jest wejście, dobra, czyli to wywalamy i tutaj będą ładnie podpinane. I mam nadzieję, że to wszystko trafi tak jak trzeba. Tutaj oczywiście wybieramy recepturka, ma być karbon, więc kamień będzie przetwarzany. Tutaj widać, jakie filtry już są ustawione. Bardzo mi się podoba, że to wszystko centralnie widać. To, co ustawimy, wszystko to naprawdę zmienia się. Natomiast tutaj mamy faktorkę i robimy oczywiście stal. Proszę bardzo. I teraz tak, żeby to wszystko ładnie trafiło, tu musi trafić stal, ale tu jest taśma, tu jest problem, tu jest zamieszanie, więc jak to można zrobić? Oczywiście zmieniając kierunek, ale oczywiście możemy się bawić nawet, żeby taśmy całkowicie wyłączyć, ale tego nie chcemy robić, niech nam to wszystko ładnie dostarcza. I tak, i zasoby stali będą wyciągane, więc moje drogie roboty, moje drogie drony, biorę was i ten zasób będzie przechowywany tutaj. Proszę w takim razie tutaj ładnie ogarnąć.
Tylko tak, tu bym chciał wyłączyć, żeby tu nie było zamieszania, a tutaj surowiec będzie wysyłany. Halko, tu ma być surowiec wysyłany, jak tam, tu już przetwarza, czy nie ma prądu? To właśnie dobre pytanie, tutaj powinien wysyłać. Dobra, stal wychodzi, będzie magazynowana. Jak widzicie, drony także dysponują własnym światłem, to jest akurat przyjemne, jeżeli jesteśmy po ciemnej strefie asteroidy, czyli mamy stal. Żeby za to produkować szkło, szkło wyciągamy z silikonu i oczywiście rud kamienia, z tego co widzę. Silikon przetworzony mamy tutaj, tutaj mamy miejsce, gdzie można by koparkę wyciągnąć, jest bezpośrednio, nie tak, przepraszam, wróć, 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 robotki, wracajcie do mnie. Tutaj proszę ładnie, elegancko, wszystkie do mnie. Koparka będzie wyciągała nam surowiec w taki sposób, tu trafiało będzie po drodze jeszcze do magazynu, gdyby była taka potrzeba. No i tutaj ładnie wszystko elegancko podpinamy. To co? Wzięli się do roboty, wzięli. Tylko tak, zasilanie jest przekazywane. Tutaj wybieramy oczywiście recepturę na szkło. No i mamy względnie wszystko ogarnięte. Mam przynajmniej taką nadzieję. A, jeszcze jedna rzecz, zapomniałem. Musi być oczywiście magazyn, który możemy postawić w sumie tutaj. I mamy względnie ogarnięte produkcję tych bardziej zaawansowanych receptur. Mega fajnie. Troszkę absurdalne zadanie otrzymałem, ale zrobiłem. Mam dostarczyć 20 stali. Obstawiam, że chodziło im o dostarczanie stali do centrum, czyli jak widzicie musiałem taki taśmociąg gigantyczny pociągnąć, żeby ta stal tutaj trafiała. No ale dobra, chcą, to towar oczywiście jest wysyłany, jak widzicie wszystko ładnie jest transportowane, tylko musimy tej stali tutaj więcej posiadać. Te zasoby magazynowe tutaj minimalny rezerwuar, nie potrzebuję nic tutaj przechowywać, więc proszę to wszystko wysyłać. Nie chcę minimalnie tutaj utrzymywać nic. Wszystko to ma wyjechać. Natomiast tutaj jest problem, bo powoli się, słuchajcie, mi kamień kończy. W tym <laughs> miejscu mi się kończy kamień. Mam nadzieję, że to jakoś ogarnę. Dodatkowo zróbmy sobie jeszcze, skoro już mogę, ten akumulator i w razie gdyby z jakiegoś powodu, tylko nie wiem w sumie z jakiego, ale z jakiegoś powodu, gdyby brakło prądu, baterie muszą być tutaj postawione, więc stawiam tu, gdzie na pewno nie będę starał się niszczyć tych kamieni, czyli te baterie tutaj powinny być ciągle zasilane, bo tu farma fotowoltaiczna, jak widzicie tutaj takie dwie farmy mam, więc tutaj ten obszar powinien zawsze zostać taki sam. Co przyjdzie nam zrobić kolejne, tego jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że na razie podoba mi się fakt, że tutaj można się trochę pogubić, bo tutaj w każdym punkcie, z każdego miejsca możemy się obracać dowolnie jak chcemy. Mimo wszystko naprawdę bardzo fajnie mi się to wszystko buduje. Wiecie co, ten karbon ewentualnie też mógłbym w sumie dostarczać w to miejsce, żeby, tak jak powiedziałem, ten teren wyrównać, więc czemu nie? Niech to wszystko od razu tutaj dostarczamy do naszego matki, statku matki i te surowce niech tutaj też się kumulują. Po co ma to siedzieć w magazynach, jak to wszystko możemy mieć w jednym miejscu?
Nie do końca zrozumiałem to zadanie. Okazuje się, że mamy mieć produkcję 20 stali na minutę. To teraz już, jak widzicie, całkowicie to przebudowałem. Przygotowałem się, mam dwie fabryki, mam nadzieję, że to starczy. Teraz śmiało możemy wyruszać ze zużyciem tych rud. Mam nadzieję, że teraz te fabryki faktycznie wyrobią 20 na minutę. Nie wiem, czy to będzie dobra inwestycja, to co teraz zrobiłem. Zobaczymy. 20 na minutę, w tym momencie mam 2 na minutę. Czy będę musiał więcej fabryk dorobić? 3 na minutę? Wiecie co? To jest nadal 3 na minutę. Zastanawiam się w takim razie, ile tej stali my musielibyśmy tutaj ogarnąć. Naprawdę to jest dosyć dziwne, że tak powoli to się produkuje. Czy faktycznie my musimy mieć tych fabryk od groma? No nie, troszkę to jest przegięcie. 4 na minutę, 5 na minutę, może jednak da radę. 6 na minutę, musimy zobaczyć, jakie jest maksimum produkcji. Mam nadzieję, że wyrobimy. Mam nadzieję, że to, co przygotowałem, wystarczy, bo jeżeli ja mam zrobić tak naprawdę kilka tych fabryk, to może braknąć surowców z całej asteroidy. Mamy 10 na minutę. Mam nadzieję, że dojdziemy do poziomu 20 na minutę. To byłoby spoko, bo jeżeli nie, to tak już wychodzi mi, że jeszcze muszę jedną fabrykę dostawić. Mam nadzieję, że dojdziemy do poziomu 20 na minutę. 14 na minutę. To już jest bardzo dobry wynik. Zaliczmy to zadanie. No trzymajcie kciuki, żeby to wszystko zaliczyć. 16 na minutę, już naprawdę nam niewiele brakuje, żeby to zakończyć, żeby to i włączyć. No niestety, muszę jeszcze jedną fabrykę podłączyć. Mam nadzieję, że te trzy fabryki naprawdę wyrobią normę. Tutaj mogę nawet to odpiąć, bo tutaj mamy mnóstwo w magazynie, stąd fajnie byłoby mieć więcej. I zobaczymy, ile tak naprawdę jesteśmy w stanie wytworzyć. 3 na minutę, dobra, odpaliła się właściwa minuta. Mam nadzieję, że teraz wszystko, co trzeba, pójdzie, więc proszę tu surowce jak najszybciej dostarczać. No bardzo ciężko z kamieniem, jak widzicie tutaj, ale mam nadzieję, że tutaj damy radę, że wszystko to zejdzie. Dobra, tutaj poszły surowce, już karbony, 7 na minutę, już nam ładnie wszystko to rozdziela. Wiecie co, tutaj nawet mógłbym zrobić taki myk, że stąd wyślę jeszcze tutaj troszkę zasobów, bo tego jest tak dużo, więc tak naprawdę nie ma potrzeby. Dobra, rozesłaliśmy i teraz powinno wszędzie wejść porówno. Mamy 13 na minutę, 14 na minutę, mam nadzieję, że będzie za chwilę tego więcej. Tutaj mamy jakieś zapasy karbonu, nie widzę, 16 na minutę, 17 na minutę, 18 na minutę, 19 na minutę i 20 na minutę. Mamy zaliczone zadanie, świetnie. Teraz musimy mieć 20 szkła na minutę. <laughs> Przyznaję, naprawdę męczą nas strasznie tymi zadaniami, ale uczą nas dzięki temu o wydajności. Zobaczymy, czy coś nam z tego zostanie.
Jak widzicie, z silikonem, czyli z produkcją szkła naprawdę też zaszalałem. Chyba jestem gotowy do tego wyzwania. Zobaczmy, jeżeli ja teraz to odpalę, to odpalę i to odpalę. Mam nadzieję, że teraz wszystkie maszyny ruszą, choć jeszcze brakło mi jednej rzeczy, bo tutaj nie postawiłem magazynu, więc proszę szybko ten magazyn postawić. Tutaj wysyłamy oczywiście surowce i proszę, niech się to ładnie produkuje. Zobaczymy 4 na minutę, 5 na minutę. Mam nadzieję, że za chwilę będzie tego więcej, bo naprawdę chcę zrobić ten achievement, chcę zrobić to zadanie. Może nam to odblokuje kolejne jakieś nowe rzeczy. Chciałbym zobaczyć, co tam w kolejności następnej. No ale póki co 20 nie przekraczam. Na razie na trzech fabryczkach produkujących nie jest jakoś potężnie. Mam nadzieję, że to będzie. O, tutaj się zapchało, bo nie zdążyłem właśnie wyrobić z tym magazynem. To mnie gubi. Na razie mam 5, to nie jest naprawdę dużo. Jakby ktoś się ruszył, to może byłoby bardziej wydajne. Póki co to wszystko stoi. Wszystko stoi niestety. Mówię, zapomniałem o tym magazynie. Czekam, aż dostarczą mi drony. Rudę, tej rudy zdecydowanie daleko, widzę, mają nosić, więc o, już budować, no, słuchajcie, no to budujemy, proszę, ruszyliśmy 12, zobaczymy, czy więcej jestem w stanie wyciągnąć, chciałbym 13, może jestem w stanie nawet więcej, 15, byłoby super, 16, gdybyśmy to zaliczyli, to już bym był zachwycony i mieć z głowy 18, jeszcze tylko dwie, jedna, tylko jedna, tylko jedna i mamy, super, produkcja szkła. Mamy eksport teraz 200 szkła. Eksport 200 szkła. W tym momencie mamy 7 szkła, czyli całą tą produkcję teraz, którą wygenerowałem, muszę wysłać do domu. Ale co ciekawe, eksport stali, czyli stal, którą też tu wyprodukowaliśmy, która w gigantycznych ilościach tutaj gdzieś się znajduje, też trzeba wysłać do domu, ale w sumie ta stal cały czas wyjeżdża, więc nie widzę tutaj większego problemu z tym zadaniem. I wszystkie surowce mamy gotowe do eksportu. W takim razie pora to wysłać. Eksport, dziękuję. O, jaki piękny start. Pięknie poleciało nam szkiełko, zaraz wyślemy stal. I tak naprawdę zobaczymy, co dalej będzie do zrobienia. Ciekawe, co jeszcze będziemy musieli tutaj wykreować. Dobra, mamy stal już, możemy eksportować, tak, dziękuję. No to wio. I mamy, zakończyliśmy misję. O, a to niespodzianka, czyli możemy ewentualnie kontynuować, ale możemy też tutaj zakończyć. Dobra, w takim razie wracamy do menu. No i właśnie tak jak widzicie, tak prezentuje się właśnie Facteroids. Pierwsza misja za nami, mam nadzieję, że kolejne misje, które tutaj na pewno są. I jestem naprawdę ciekaw tego, jak ten tytuł dalej się będzie rozwijał, co jeszcze twórcy tutaj będą dodawać. Na razie nie widziałem żadnego tutaj kwestii roadmap, czy co będzie dodane, ale pewnie niedługo takie coś się pojawi. Przypominam, zapraszam Was na Steama, jeżeli Wam się będzie podobało, zakupcie i przetestujcie sami, sami ocencie we własnym zakresie, czy ten tytuł jest wart zainteresowania. Natomiast za dziś Wam ogromnie dziękuję. Pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam Was, Staniu. Na razie, hej!